Witam serdecznie w najnowszym odcinku Niedzielnika Sportowego. Dzisiaj pogadamy o tym, co działo się na zgrupowaniu z Pawłem Dawidowiczem, o tym, co dzieje się u Czesława Michniewicza oraz o tym, co wydarzyło się w nocy w MLS. Także myślę, że ciekawe tematy. Zapraszam. Paweł Dawidowicz udzielił ostatnio wywiadu dla kanału sportowego, w którym powiedział, że miał ochotę opuścić ostatnie zgrupowanie reprezentacji Polski. I to wszystko przez to, że przed meczem z Wyspami Owczymi dowiedział się, że spędzi ten mecz na trybunach. W wywiadzie mówił, że dawał wtedy z siebie wszystko na treningach i nie rozumiał tej decyzji Santosa. Gdy podjął swoją decyzję już, że opuszcza to zgrupowanie, bo będzie mógł się lepiej przygotować do meczu i wraca do Włoch, no to wtedy napatoczył się Robert Lewandowski. Ten sam Lewandowski, który potem zaprosił go na ping-ponga i w czasie ping-ponga wyszła rozmowa, o której Dawidowicz mówił, że zmieniła jego pogląd na tę sytuację. Lewandowski przekonał go do tego, żeby nie opuszczał tego zgrupowania i został do końca, bo to i tak były chyba 4 dni i nie było warto wracać do Włoch. Dawidowicz wspomniał również, że rozmawiał z Santosem o tej decyzji i chciał ją zrozumieć. Niestety ta rozmowa nie wniosła nic. A teraz zobaczymy, czy Probierz powoła Dawidowicza, bo Dawidowicz mimo wszystko we Włoszech rozgrywa dość dobry sezon.
Arabska noc.
Kończy się przygoda Czesława Michniewicza w Arabii. Kibice wprost domagali się zwolnienia polskiego szkoleniowca, a zarząd klubu wydał dzisiaj oficjalną decyzję. Michniewicz pracował tam zaledwie 4 miesiące. W tym czasie rozegrał 9 meczów, z czego aż 6 przegrał. No nie był to grunt podatny na taktykę Czesława Michniewicza. Miejmy nadzieję, że w następnej pracy pójdzie mu już trochę lepiej. A jego były klub Abha, bo chyba tak się nazywa, zajmuje w tej chwili 16 miejsce w lidze i znajduje się w strefie spadkowej. O młodym 15-latku zrobiło się dzisiaj bardzo głośno, mianowicie Julian Zakrzewski-Hall zapamięta mecz New York Red Bulls i Chicago Fire na bardzo długo, ponieważ zadebiutował w MLS-ie w tym meczu. Co najważniejsze, chłopak ma polskie i amerykańskie korzenie, z kadrą U15 Ameryki wygrał Mistrzostwa Ameryki Północnej i Południowej. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, to brał udział w takich zgrupowaniach chłopaków mieszkających w Stanach i mających polskie korzenie z rocznika 2008 i 2009. Wtedy w meczu kontrolnym dostał tytuł MVP. A co do samego meczu, no to był to bardzo dyskretny występ w tym swoim debiucie, bo zanotował aż 2 podania, z czego oba niestety niecelne. Także na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i widzimy się już jutro na shortach. Trzymajcie się i do zobaczenia.